No hej, z tej strony Olopomidoro i tak jak już mówiłem w poprzednim odcinku, dzisiaj będziemy tłumaczyć pięć y, petów z Rebirth Champions X przez sto języków i zobaczymy, co nam wyjdzie. No i co, jak zawsze na samym końcu filmiku albo, albo gdzieś w środku konkurs i wyniki konkursu z poprzedniego odcinka. Więc zapraszam was do oglądania. No i zostaw suba, nie bądź paruwa. Więc tak jak już mówiłem, dzisiaj przetłumaczymy sobie pięć nazw petów na język, no na sto różnych języków. Sobie najpierw tutaj odbiorę, bo <laughs> trochę czasu nie odbierałem i, i wygląda na to, że jutro, um, jutro będzie update. W czwartek update? No albo w piątek. No w piątek chyba będzie, bo to jeden dzień i to będzie o dziewiętnastej, czyli w piątek o dziewiętnastej będzie update, widzowie. Więc zapraszam was na streama. Ale tak, pierwszą rzeczą, którą chcę bardzo przetłumaczyć, jest właśnie ten sześćdziesiąt M Destroyer, czyli mój najlepszy pet z ekwipunku. Właśnie sobie założę. Więc tak, yy, prze-, yy, zoba-, zobaczycie, jak to zaraz, jak, jak to będzie w ogóle wyglądało. Więc mamy tutaj tłumacza, jak widzicie, tutaj mamy już tłumacza. I tutaj wpisujemy sześćdziesiąt M yy, Destroyer. Czekajcie, widzowie. Wpisujemy tutaj sześćdziesiąt M y, Destroyer, czyli yy, i teraz patrzcie, jest niszczyciel sześćdziesiąt M i teraz tak. Robimy tak i tutaj zamieniamy sobie na przykład na ten, znowu robimy tak, zamieniamy na ten. No i widzicie, to coraz bardziej się zmienia i tak przez około sto języków będę robił, więc widzimy się za jakiś czas, kiedy sobie już poklikam. Yy, więc widzimy się zaraz. Więc widzowie, jesteśmy już i teraz patrzcie. Robimy tak i bierzemy na polski i wy-, wyszło uszkodzenie wynosi sześćdziesiąt M, więc bardzo to jest dziwne, więc oto sześćdziesiąt M Destroyer to jest, czyli ten pet to jest właśnie, y, ta nazwa, ta usz-, uszkodzenie wynosi sześćdziesiąt M. Więc następnym petem, który chcę sprawdzić, jak wyjdzie, o kurde. Y, następny pet, który chcę zobaczyć, co, co będzie, co jest bardzo ten. Chcę przetłumaczyć, yy, właśnie nie wiem, <laughs> co chcę przetłumaczyć. Niech będzie właśnie, yy, Kraken Bee, więc widzimy się znowu, jak przetłumaczę sobie to przez około sto języków. Więc widzowie, już sobie to trochę przetłumaczyłem, więc bierzemy na polski e, sy-, Syrena Abel, czyli z, e, z Kraken Bee wyszło Syrena Abel, więc to bardzo dziwna nazwa.
Więc teraz, jak już oglądacie do tego momentu i chcecie wygrać oto, jak chcecie wygrać oto znowu Coco Warriora, to wystarczy napisać to tłumaczenie, które przed chwilą było, czyli y, Syrena Abel, y, mieliście na ekranie, więc jak chcecie to wygrać, po prostu to napiszcie. No i wyniki konkursu, nie przejmujcie się, jeszcze będzie filmik, <laughs> nie że to już koniec. Wyniki konkursu są takie, że mieliście napisać tam y, nazwę, która się wam najbardziej spodobała. No i trochę osób napisało, więc wchodzę w film, mam już wylosowaną liczbę, czyli piątkę, więc raz, dwa, trzy, cztery, pięć, więc Jola O wy wygrała, wygrałaś peta. Wystarczy się zgłosić. No i co? Lecimy dalej do tłumaczeń. Więc następnym petem, którego przetłumaczymy przez sto języków, jest Easter Creature, czyli tak naprawdę zaraz to sprawdzimy, jak to będzie się nazywało po stu językach. No i możecie obstawiać, więc macie teraz dwadzieścia sekund około na obstawienie. No i w tym czasie możecie wbić też na Discorda, jak ktoś już obstawił, więc... No dobra, niech będzie już, prawdopodobnie już napisaliście, co obstawiacie, więc lecimy do tłumaczenia. Więc wydaje mi się, że już przetłumaczyliśmy to przez du- dużą ilość języków. Więc teraz bierzemy nasz ukochany polski i zasz- zaszyfrowane. Więc chyba nikt się tego nie spodziewał, że Easter Creature to będzie znaczyło zaszyfrowane. Jak wiedzieliście, to napiszcie, że <laughs> nie wiem, jak to można było wiedzieć, ale no, tak jest, więc następnym petem, którego sobie sprawdzimy, to jest oto Kraken Shard, bo jestem bardzo ten, jak to się nazywa, bardzo, bardzo, no, bardzo ciekawe jestem, jak to będzie, więc co, lecimy do tłumaczenia. Jakby coś, to to po polsku nazywa się odłamek Krakena, <laughs> więc bardzo dziwna nazwa. Więc wydaje mi się, że mamy już wystarczającą ilość tłumaczeń, więc teraz przechodzimy znowu do naszego kochanego polskiego, co znaczy Krakenst... Co? Czekajcie. Ym, dobra, spróbujemy to. Nie, nie wiem. Nie wiem, o co chodzi, ale no bardzo dziwna nazwa, więc teraz przejdziemy sobie do ostatniej rzeczy, którą się nic, nikt nie spodziewał, bo przetłumaczymy moją nazwę przez sto języków, jako iż to jest pierwszy odcinek z tej serii, więc w ogóle chcecie, żeby następna osoba, następny wasz nick był w następnym odcinku, to napiszcie swój nick, ja przetłumaczę go przez sto języków i tak w każdym odcinku będzie. Więc lecimy do tłumaczenia. Więc wydaje mi się, że jest już wystarczająco. Weźmiemy jeszcze tak i o tak. No i co? Teraz zgadujcie, co wyjdzie, bo ja nie wiem.
Woda drożdżowa. Jestem wodą drożdżową, polecam. Nie no, tutaj było Olopomidoro, yy, no i wyszło z tego woda drożdżowa. <laughs> Będę się witał, yy, no, yy, witam was, no, no w sensie, no hej, z tej strony woda drożdżowa, nie no, żartuję. <laughs> Ale nie no, śmiesznie wyszło, ale jak wam się spodobał odcinek, to wiecie co zrobić. Yy, I na pewno też z-, napiszcie swój nick w komentarzu, ponieważ w następnym odcinku będę wybierał następną osobę, którą przetłumaczę przez sto języków. No i możecie pisać, jakie pety chcecie, żebym przetłumaczył. I nie jestem pewien, czy zrobiliśmy cztery, bo no nie wiem, ale, ale no, no tak. Wiecie co zrobić, żeby wygrać Coco Warriora? Nie wiem, co tam jeszcze gadać, ale no, Coco Warrior jest do wygrania, bo mam ich sporo, no i szkoda, że osoba z poprzedniego odcinka się nie zgłosiła. Więc jak nie, nie oglądaliście ostatniego odcinka, obejrzcie sobie, bo może to wy wygraliście. No i co? Wbicie na Discorda, y, łapka, subik obowiązkowy chyba. No i co? Y, nick w komentarzu. No i co? Nyra, widzowie.